Ze spożywczaków, oby coś tam. Kupiłem sobie, widzę, jeszcze but piłkarskie, nie ukrywam, 310 euro. Dużo. No i teraz widzę, jesteśmy w spożywczaku i po prostu w markecie. I no, fajnie jest. Pyk. To jest moje. Szczoteczka do zębów. I pasta Juventusu. <laughs> Tak, widzę, ja sobie kupiłem buty jeszcze Juventusu. Jakby kupiłem sobie buty jeszcze i no jakby koreczki, po prostu no wiecie, widzowie, no part 2. Jest godzina 19, widzę. Jakby my będziemy jeszcze iść kolejny raz, do czwarty raz już do tej samej restauracji, jak widzowie tym w Rosetto d'Arvizi. To jest w ogóle cały zestaw, widzę tutaj, to jest wszystko. No, jakby no wiecie, o co chodzi. Więc jesteśmy w spożywczaku. No, to jest market, a nie spożywczak. Powiedziałem spożywczak, bo tak chciałem. <laughs> Moi rodzice to są dziwne. Dobra. Nie obchodzi mnie to.
O, ja Tomek, jak przyjedziemy,
Że co?
Jak przyjedziemy, to ja kupię tutaj wino Prosecco.
Wino.
To może ja sobie
Pyk. Dobra. No jakby widzę. Pierwszego dnia się nie udało, więc trzeba nagrać stąd. Jest ale ci ludzie są dziwni.
Sì, va bene, va bene.
Kolejny. Dobra.
A tu trzeba szamponetkę, nie?
Idziemy po Liptony?
No poczekaj, bo mamusia szamponetkę.
Tutaj. Jak widzę. Oferta, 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 oferta. Dobra. Idziemy. Szaty. Dobra. Idziemy po Liptony, po te chipsy. Widzę, pokażę wam włoskie chipsy może. Ale nie obiecuję. O, takie rzeczy są, widzę, Playmobile, Playmobile, Playmobile. A dobra, coś się rzuciłem Playmobile. Kurde. <laughs> Dobra. Samochodziki. Jurassic World.
Zainteresuje się. Netflix nawet widzowie to jest. XD. No ale dobra.
No ale dajcie spokój.
Nie chcę. Ja niczego nie chcę, tylko on. Ja sobie ciastka wezmę, to co wtedy. No. Liptona oczywiście i chipsy. <laughs> Co wtedy? Kurde, 20% mamy w cyfrze. Tak. Balsamy, balsamy. Co Maciek, no. A co no dobra. Widzę, nagrywam wam.
No ty wziąłeś, powiedz mi.
Nie, miotła widzę. Miotła. Miotła. Pozdro. Ja idę po Liptona i chipsy. Nie no, jeszcze nie. Pójdę z wami. Wody tu są, bo mieliśmy wodę kupić, widzę, bo już nie mamy wody. Bo widzę, że dużo pije się na plaży, szczególnie gdzie jest 30 stopni, pływa się.
Co to było?
Ja będę chciał iść po Liptona, po te ciastka i po te chipsy wtedy.
Dobra, chodźcie, chodźcie, idziemy, bo będziemy tu spędzać.
No, bo mamy... O, bo też trochę mi się jeść tak chciało, widzowie. Dobra. Dużo ludzi widzę. Jednak sezon się rozpoczął z lipca. A wy to oglądacie trzeciego, ale dobra. O. Liptony widzę. Włoskie Liptony. Tak. Jakby teraz nie ma ich mało. O, są małe. Włoskie Liptony. Lub Fusti kto woli. Fusti lub włoskie. Ja to i to już piłem, widzowie. Nie ma różnicy. Nawet w McDonaldzie już tamte. No. Jakby, bo też piłem Fusti i sześć tamte były. Tak samo, więc po prostu widzę. Różnicy nie ma. Jakieś wody widzowie. Syma. Kole. W sumie kole bym... Ej, wziąć kole? Tak szczerze teraz. Teraz nie wiem, czy kole mam brać, czy nie. No. Widzowie? Wiecie.
Ja wezmę to, ale mama, ja nie mogę mamy dać.
O, ale dziecko. Ja biorę te małe te. Brać małe Liptony? Wiecie, widzę. Brać małe Liptony? Weźmiecie?
Co?
Weźcie pesce.
Co?
Weźcie limona lub peskę, co tam wolicie. A, to są zwykłe Liptony, widzę. Oni mają multum tu Liptonów. X, D.
Dobra, jakieś czekolady, ble, ble, ble. Dołki widzowie. Tu też tak patrzę, że no. No idę, idę. A się też sobie sprawdzę, widzę, że coś kupić na przykład, no. Wiecie. Tak, właśnie szukam tych moich ciastek w ogóle.
Ale one to były?
No tak, o, no. Teraz mogę takie sobie wziąć, ale chcę takie wezmę.
No ja chcę to.
Biorę takie wezmę.
Ale to wilgotne?
No. Sobie wezmę chyba dwie paczki. Będziemy tu jeszcze przed wyjazdem?
Tak, no będziemy.
A to idę.
Maciu.
Mam dużą.
A to tu nie było, to było chyba tutaj.
Emilka, mam ochotę na Milkę, widzowie. Ja muszę sobie Milkę wziąć.
Ale Milka się rozpuści.
Wiem, ale ja chcę nawet sobie teraz taką Milkę wziąć.
Przydało się.
No.
Maciuś, tu musi to być.
Tutaj masz te ciastka, nie?
Mam, ja mam już.
No chodź coś wziąć, Maciusiu. To twoje ciasto, idziemy.
Milka. Milki nie ma. Takiej, no ja nie chcę takiej, a w sumie? Czekał wafer. Dobra, nie chcę wafera tutaj. W sumie mogę wziąć, ale w sumie idziemy na kolację, więc po co? Nutella. Się zgarnia. Taka ciekawostka, oni wolą majonez i ketchup. Prawdziwy Polak by się śmiał z tego. No a ja się z nie śmieję, czyli nie jestem prawdziwym Polakiem. No on tam chodzi. Dobra, jedę widzę z Maćka. No sklepik, powiem wam widzowie.
A może tym razem takie?
Kinderki bym sobie wziął. A mogę sobie kindery? Chipsy! Ja idę po te chipsy, tato, mam chipsy te. Ja idę po włoskie chipsy. Tato! Oj, widzę. Idę po chipsy. To jest nasz koszyk. Ja idę po chipsy, mamo.
Takie, na przykład, Macio?
Nie, no.
Ja idę tam po chipsy.
Tata już wziął Pringlesy, Ole.
No już Pringlesy wziąłem.
Albo jakiś jogurt.
A ja nie chcę tych paprykowych, ja chcę takich ziemniaczanych, no nie.
No to weź tam ten, no dobra.
Jakby ja jem papryczane, ale... Ja chcę włoskie, widzowie, bo tu <laughs> tego jest milion. Czekaj, co my braliśmy? Klasyka, dobra, klasyka biorę. Klasyka jest rano. Ej, ale to są inne chipsy, ale lepsze. Jakby takie. San Carlo to robi.
Siemanko widzowie.
No mój brat. San Carlo. Dobra. Jest za mną, tam wchodzi. Dobra.
No i oliwę, to sobie weźmiemy, nie?
Krzyż. Dobra. Lowi frycja.
Podstawowe pytanie, czy my będziemy mieli miejsce w aucie, nie?
O, tu są.
Chciałam jakiś jogurt inny, wiesz?
Ja sobie wezmę.
Wybierz się. W sumie też możemy zrobić. Dobra.
Jakieś jogurty. Jogurt Intero.
A, to może tam do
Nie znam. Kaplica, Glazo. Czy to jest cukier? Lub mąka, nie wiem. <laughs> Dobra. Więc NBA. Próbuję to.
Co, bierzesz te chrupki czy nie?
Nie, ja już sobie wziąłem tutaj te klasica, co wtedy takie duże.
A czekaj, bo... Jakie wziąłeś?
Czekaj. Albo ja sobie jeszcze biorę popcorn od San Carlo.
Nie, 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 absolutnie nie.
Nie.
To nie, Olo. To nie.
San Carlo. <laughs> Dobra, czyli popcorniku nie biorę.
Dobra.
I nawet nie widzę, czy popcorn tutaj smakuje pewnie tak samo. W sumie od innej firmy, no kto wie, chipsy też inaczej smakują. Sklep.
O, dzień dobry, starczy.
No. Chodź kiedyś, bo jest ponad 15 minut już, no. No, to. No 10 minut, 45 sekund, 6 już, no. No, nagrywa się już ten film, 10 minut. A tu telefon. Widzowie. O matko, ile tu ludzi. O cholera. Ile tu ludzi. O kurczę, widzowie. A to teraz mamy problem. Nie wiem, czy to symbol, czy no. Jestem tym zainteresowany nawet. Nie, widzowie, to jest dziwne. Dobra, widzowie. A bardzo dziękuję za part 2.
Oluś, Olek, proszę cię, nie rób teraz jaj, dobrze?
No już. No dobra. Dziękuję wam widzowie za part 2 siódmego dnia. Widzimy się w restauracji, jak pokażę wam moją pizzę z kukurydzą, tak myślę. Ale nie wiem, czy będzie to pizza, może to być coś innego, ale po prostu będzie jakieś dobre jedzonko. Więc widzimy się w restauracji. Nara.